Film instruktażowy. LEX Kompas Orzeczniczy. Wybór eksperta. LEX Kompas Orzeczniczy to pakiet nowoczesnych funkcjonalności i rozwiązań nawigacyjnych w systemie LEX, dzięki którym możesz między innymi ograniczyć listę orzeczeń do wskazanych przez autorytety w danej dziedzinie prawa. Pomoże Ci w tym nowa funkcja – Wybór eksperta. Pierwszy akt, w którym ta opcja jest dostępna, to Kodeks Cywilny, gdzie autorski wybór orzeczeń i piśmiennictwa został sporządzony przez byłego sędziego Sądu Najwyższego Jacka Gudowskiego. Wszystkie orzeczenia wskazane przez eksperta opatrzone są wybraną przez niego tezą. W jaki sposób możesz skorzystać z funkcji Wybór eksperta? Pierwszym sposobem jest zawężenie listy orzeczeń dostępnej spod jednostki redakcyjnej. Jest to szczególnie przydatne dla osób szukających wartościowych orzeczeń. W polu wyszukiwarki wpisz przykładową frazę, na przykład dwadzieścia cztery K C. Otwórz menu jednostki poprzez kliknięcie w ikonę zielonego plusa. Następnie w zakładce Dokumenty powiązane wybierz Kompas orzeczniczy, gdzie znajdziesz link do kategorii Orzeczenia sądów. Uzyskaną w ten sposób listę możesz zawęzić, korzystając z funkcji Wybór eksperta. W efekcie otrzymasz listę orzeczeń wskazanych przez eksperta, a zatem nie musisz już sam dokonywać wyboru orzeczeń. Poglądy znajdujące się w tezach wskazanych przez eksperta mogą odgrywać praktyczną pomoc w procesie stosowania prawa. Drugim sposobem jest bezpośredni link w menu jednostki. Jest to szczególnie przydatne dla osób, których wybór orzeczeń jest tożsamy z wyborem eksperta. W polu wyszukiwarki wpisz przykładową frazę, na przykład dwadzieścia cztery K C. Otwórz menu jednostki poprzez kliknięcie w ikonę zielonego plusa. Następnie w zakładce Dokumenty powiązane wybierz Kompas orzeczniczy, gdzie znajdziesz link do kategorii Wybór eksperta. W efekcie, podobnie jak w pierwszym przypadku, otrzymasz listę orzeczeń wskazanych przez eksperta. Co ważne, wybory orzecznictwa są na bieżąco aktualizowane oraz powiązane z zasobami systemu LEX. Stanowią również zapowiedź wyboru orzeczeń przez ekspertów dla kolejnych aktów prawnych.